Siema. Jestem dzisiaj na Dzikowcu. Pierwszy raz na tej miejscówce. Także szczerze nie wiem, czego się spodziewać. Za tydzień są tutaj zawody, także pojeżdżę sobie traskę DH. Zobaczę, z czym to się je tutaj. Czy dam radę pojechać w zawodach? Myślę, że na spokojnie, ale nie chciałbym zawodów lecieć tak on-site, nie będąc nigdy w tym miejscu. Co do samej miejscówki, kurde, chyba mało kto o niej wie tak naprawdę. Bardzo mało ludzi, wyciąg wjeżdża bodajże co pół godziny, jeśli się orientowałem. Generalnie obsługa jest przemiła, bo właśnie tak naprawdę wjeżdżam za free. <laughs> Z racji tego, że wyciąg jeździ co pół godziny. A pan z obsługi powiedział, że kupię karnet na następnym, bo nie zdążę wjechać, także super tak swojsko. Więc na następnym wjeździe sobie patrzę w karnet na spokojnie. A teraz pojadę na górę, zobaczę, gdzie jest traska, gdzie się wszystko znajduje. Górka nie wydaje się być duża, także traska raczej też będzie krótka, myślę takie 5 minut zjazdu. I co? Ja sobie wjeżdżam, a zaraz siadam, więc muszę kończyć i widzimy się na starcie.